Look out below! He exploded in the basket area. Oh, man! A spectacular defensive play. Comes right back down the other end. Oh, Kobe Bryant! Are you kidding me, Andy? That was absolutely sick. Oh, Wade, what a play! Wow. Oh, wow. I don't believe what he did. Oh, you don't like that! You don't like N B A basketball!
Podsumowanie wydarzeń minionej nocy N B A w przerwie na żądanie zaczynamy od starcia Oklahoma City Thunder kontra Dallas Mavericks. W pierwszym meczu tej serii byliśmy świadkami bardzo zaciętej rywalizacji i na podobny scenariusz liczyliśmy także przy okazji spotkania numer dwa, które jak widzicie dosłownie i w przenośni zaczęło się od obustronnej wymiany celnych ciosów. Jeszcze na półtorej minuty przed końcem pierwszej kwarty minimalnie dwadzieścia cztery do dwudziestu trzech prowadzili Mavericks, ale wtedy goście zaczęli się gubić i nie dość, że dwukrotnie stracili piłkę w ataku, to jeszcze pozwolili Thunder przeprowadzić serię dziewięć do zera i z wyrównanego meczu zrobiło nam się trzydzieści dwa do dwudziestu czterech na korzyść gospodarzy. Udana końcówka inauguracyjnej odsłony wyraźnie rozochociła drużynę z Oklahomy, która w połowie kolejnej ćwiartki wyszła na największe w meczu, bo aż szesnastopunktowe prowadzenie i pewnie byłoby już po herbacie, gdyby nie to, że rywale mieli Dirka Nowitzkiego. Niemiec w sobie tylko znany sposób zdołał przywrócić Mavericks do gry, zdobywając w drugiej kwarcie dwanaście ze swoich dotychczasowych dwudziestu oczek i jeszcze na dwie minuty przed przerwą drużyna z Dallas zbliżyła się do gospodarzy na trzy punkty.
Still ends in with the pass ahead. Later, Dirk Nowitzki with the drive, layup, and foul. On ten of nineteen shooting, he went for thirty-one points. That was a game high.
Niestety dla gości wtedy znów powtórzył się scenariusz z pierwszej kwarty i to Thunder zamknęli drugą odsłonę serią siedem do trzech, dzięki czemu prowadzili do przerwy pięćdziesiąt siedem do pięćdziesięciu.
O K C, though, up fifty forty-seven. Then Kevin Durant with another three. He had twenty-six points and ten rebounds. That's a double-double. Third quarter now, Shawn Marion hitting the three-pointer from the corner.
Po powrocie z szatni Mavericks tą siedmiopunktową stratę szybko przemienili w wynik na styku i od połowy trzeciej kwarty raz po raz mieliśmy remis lub minimalne prowadzenie jednej z drużyn i przed startem decydującej odsłony siedemdziesiąt dziewięć do siedemdziesięciu siedmiu lepsi byli Thunder.
He had fifteen points in the game. O K C up fifty-seven to fifty.
W czwartej kwarcie zaciętej walki było jeszcze więcej i nic dziwnego, że na koniec meczu można było się doliczyć aż szesnastu zmian prowadzenia i tyle samo razy zdarzyło się, że na tablicy wyników widniał remis. O tym, jak ciekawa była decydująca odsłona, najlepiej niech świadczy fakt, że największa przewaga, jaką udało się uzyskać jednej ze stron, wynosiła zaledwie cztery punkty i miało to miejsce w połowie kwarty, kiedy Thunder po dwóch celnych trójkach byli do przodu dziewięćdziesiąt dwa do osiemdziesięciu ośmiu.
Delonte West fearless attacking the rim. Westbrook got out of the way. He ran two into the fourth quarter we go. And that's Jason Terry time outside here on a three thirteen points in thirty minutes of action.
Od tego momentu gospodarze trafili jednak już tylko jeden rzut z gry, pudłując aż pięciokrotnie i jedyne co ich ratowało to wyborna skuteczność z linii osobistych.
Dallas up eighty-two eighty-one. But Russell Westbrook, three back for Oklahoma City.
Brak punktów z gry przyczynił się do tego, że Thunder na dwie minuty przed końcem oddali kierownicę rywalom, którzy po tym rzucie Vince'a Cartera prowadzili dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu sześciu.
twenty-nine points on ten of twenty-one shooting. The Thunder up by one. Look at the difficult shot here. Vince Carter. How does he get that shot to go? It doesn't matter. He got it to go. Dallas up ninety-seven ninety-six.
Cieszący się wtedy Mavericks nie przypuszczali jeszcze, że będzie to dla nich ostatni miły moment w tym spotkaniu, bo w kolejnych akcjach po serii osobistych to Thunder wrócili na prowadzenie, które na piętnaście sekund przed końcem wynosiło sto dwa do dziewięćdziesięciu dziewięciu.
Now they're down by one. Less than a minute to go. Dirk fading away and missing the shot here. Oklahoma City comes up with the rebound. They get fouled, and the Thunder made their free throws down. The Jason to another.
Goście naturalnie mieli jeszcze szansę doprowadzić do dogrywki, ale żadna z dwóch prób Jasona Terry'ego nie zakończyła się powodzeniem i tym samym drużyna z Dallas przegrywa w serii już zero do dwóch.
Kidd to Terry. Jason Terry finds a little space, but his three-pointer is just short. Look at Vince Carter get the offensive rebound. Terry gets one more look. This one a little
Long the series winning this game by three.
Thunder Mavericks sto dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Your final, one oh two.
Po tym jak w pierwszym meczu drużyna z Miami rozgromiła Nowojorczyków, urażona duma koszykarzy Knicks dała o sobie znać już na początku spotkania numer dwa, które goście, a w zasadzie Carmelo Anthony, zaczęli z wysokiego C.
Game. Carmelo and Amar'e got together and had the Knicks with a special private practice team later. Melo carrying the offensive load for the New York Knicks, knocks down a jump shot there.
Lider Knicks zdobył w pierwszej kwarcie aż piętnaście punktów, ale mimo to jego drużyna przegrywała dwadzieścia cztery do dwudziestu siedmiu.
He had fifteen points in the first quarter. We show you this play. Mike Miller fakes the hedge coming away from Steve Novak, but Carmelo recognizes the fake when he sees it, drives straight to the rack and throws that one down.
W kolejnych odsłonach Anthony spuścił już z tonu i do końca meczu uzbierał jeszcze kolejne piętnaście oczek, a jego koledzy starali się sprawić Heat jak najwięcej kłopotów.
Miami's lead down to one.
W drugiej kwarcie wychodziło to jeszcze nie najgorzej, bo choć Knicks przegrywali do przerwy różnicą sześciu punktów, to przez większą część tej odsłony grali na remis.
Second quarter now, Jerry Jeffress missing the layup. Look at Tyson Chandler go up and absolutely punch that one home in that situation.
Taki przebieg wydarzeń pozwalał nam mieć nadzieję, że może i po przerwie będzie ciekawie, ale odmienne zdanie na ten temat mieli zawodnicy gospodarzy.
Into the second half we go. LeBron, little defense. He gets the steal. We go the other way, and again, drawing contact, this time from J R.
W trzeciej kwarcie ich przewaga przez większość czasu oscylowała w granicach dziesięciu punktów i podobnie rzecz miała się w decydującej odsłonie, kiedy prawie w ogóle nie schodzili poniżej tego pułapu.
Smith. Shoots it up and over the block attempt from Baron David Baron Davis. Mario Chalmers finding LeBron. Good idea.
Heat wygrali cały mecz sto cztery do dziewięćdziesięciu czterech i prowadzą w serii dwa do zera i dla ich rywali, podobnie jak przy okazji spotkania numer jeden, w którym stracili dodatkowo Imana Shumperta, wcale nie jest to jedyna zła wiadomość.
Again, taking the contact. This time from Amar'e Stoudemire. nineteen point seven rebounds on the game. Miami's up by ten. Fourth quarter now, Mike Miller outletting Dwyane Wade. Actually, paramedics have construction truck
Knicks bowiem w kolejnym meczu być może będą musieli sobie radzić bez Amariego Stoudemire'a, który już po spotkaniu nabawił się kontuzji ręki, uderzając w tunelu w szybę, za którą stała gaśnica.
believe that America
Jakby Nowojorczykom mało było problemów, to poza urazami doszedł im jeszcze kolejny, a mianowicie jeśli Knicks przegrają mecz numer trzy, to ustanowią najdłuższą serię porażek w historii playoffów N B A, bo obecnie z dwunastoma przegranymi z rzędu są na pierwszym miejscu ex aequo z Memphis Grizzlies.
wondering game three without him. Great playoff games.
Heat Knicks sto cztery dziewięćdziesiąt cztery.
one oh four ninety-four is your final.
Na koniec zaglądamy jeszcze na drugie starcie pomiędzy Indianą Pacers a Orlando Magic, gdzie prowadzący w serii goście liczyli na to, że i tym razem sprawią niespodziankę.
Eastern Conference playoffs, three-point games of J J Redick and Ryan Anderson looking up on this play. Ryan Anderson outside, drills three of his own and finishes the second quarter now.
Dziś Magii wystarczyło jednak tylko na pierwszą połowę, po której drużyna z Orlando była lepsza czterdzieści cztery do czterdziestu dwóch.
It's Hedo Turkoglu Glen Davis, the mid-range jump shot, lead down one into the third, forty to thirty-six.
Po powrocie z szatni Pacers rozszyfrowali już natomiast wszystkie sztuczki swoich rywali i wygrali trzecią kwartę aż trzydzieści do trzynastu, między innymi dlatego, że świetnie grali na atakowanej tablicy, gdzie zaliczyli osiem zbiórek, co przełożyło się na trzynaście punktów drugiej szansy.
Later, Danny Granger hooked the floater and one. Indiana up sixty to fifty-five on the Magic, and they even the series at one apiece. Outside, George Hill answering some questions, knocks down a three.
Po takiej ćwiartce decydujące dwanaście minut było zatem już tylko formalnością, a że obie ekipy zagrały czwartą kwartę na remis, to cały mecz skończył się rezultatem dziewięćdziesiąt trzy do siedemdziesięciu ośmiu na korzyść Pacers i tym samym w rywalizacji do czterech zwycięstw mamy remis jeden do jednego.
He's another of those threesome with eighteen free throws. It is David West. Caldwell Pope. Veteran stuff there in the post. He knocks down the hook shot. Indiana wins by one hundred fifteen points. They even the series at one game apiece.
Na dziś to wszystko, a na kolejną przerwę na żądanie zapraszam jutro.